Wyobraź sobie język, którego zna mniej osób niż liczba uczniów w jednej klasie, a mimo to wciąż istnieje i ma swoją historię. Dziś opowiemy o języku, który zna zaledwie dwadzieścia osób na całym świecie i naukowcy wciąż nie potrafią wytłumaczyć, jak to możliwe. Zostańcie z nami, bo w tym odcinku odkryjemy nie tylko jego tajemnice, ale też historię ludzi, którzy wciąż nim mówią. Język, o którym dziś mówimy, to mauphu, jeden z najbardziej zagrożonych języków na świecie. Znaleźć go można w małej wiosce Dagulu w prowincji Yunnan w Chinach. To zaledwie kilka kilometrów kwadratowych, a w tym miejscu mieszka mniej ludzi niż wynosi średnia liczba osób w klasie podstawówki, którzy mówią w tym języku. Brzmi niewiarygodnie? Poczekajcie, aż poznacie niektóre jego tajemnice. Mauphu należy do rodziny języków sino-tybetańskich i jest blisko spokrewniony z językiem Motang, który również jest na skraju wymarcia. To, co wyróżnia mauphu, to nie tylko wyjątkowe słowa, ale też niezwykła wymowa i gramatyka, pełna dźwięków, które dla osoby mówiącej po angielsku czy chińsku wydają się kompletnie niemożliwe do wymówienia. Wyobraźcie sobie słowo, którego nie da się przetłumaczyć na żaden inny język. Brzmi jak coś z filmu science fiction, prawda? Przyczyną wymierania mauphu jest globalizacja i dominacja języka mandaryńskiego. Młodsze pokolenia wybierają mandaryński, bo chcą iść do szkoły, zdobywać pracę i żyć w nowoczesnym świecie. I choć starsze pokolenie nadal mówi w mauphu, ich liczba maleje z każdym rokiem. Czy możecie sobie wyobrazić, że wraz z każdym kolejnym rokiem może umrzeć kilkoro ostatnich mówiących w tym języku? Niektóre słowa w mauphu opisują rzeczywistość, której nie ma w żadnym innym języku. Na przykład pojęcia związane z lokalną przyrodą i rytuałami, które trudno przetłumaczyć na mandaryński czy angielski. Naukowcy próbują dokumentować język, nagrywają jego dźwięki i tworzą słowniki, ale wciąż wiele pozostaje tajemnicą. Każde nagranie to jak odkrycie skarbu, którego sens rozumie tylko dwudziestu ludzi na świecie. Niektórzy lingwiści twierdzą, że jeśli mauphu zniknie, świat straci nie tylko język, ale też unikalny sposób postrzegania rzeczywistości przez człowieka. Mauphu to nie tylko język, to świadectwo przetrwania i odporności społeczności, które mimo globalizacji wciąż strzegą swojej kultury. A teraz chcemy usłyszeć od Was, czy znacie jakieś inne języki, które są na skraju wymarcia? Napiszcie w komentarzu. Jeśli chcecie odkrywać kolejne tajemnice naszego świata, subskrybujcie kanał Świat za Rogiem i kliknijcie dzwoneczek. Świat jest pełen niesamowitych historii i każda z nich czeka tuż za rogiem.